Już jutro, czyli dwudziestego piątego października, zobaczymy pierwszy gameplay z Ark Ascended, ale o tym już za chwilę. Dodatkowo dostaliśmy wygląd Dreada, który jak dla mnie wygląda całkiem fajnie i jestem naprawdę zadowolony z tego, jak twórcy fajnie zrobili ten koncept. Kolejnym newsem jest to, że może Ark Ascended pojawi się dla graczy Microsoftu i Xboxa na Game Passie? Oraz potężna informacja od twórców, czyli ogłoszenie gorącego tygodnia. Przynajmniej tak możemy to sobie przetłumaczyć, ale o nim też w tym filmie. Także jestem Bolo i dziś zaprezentuję Ci bardziej szczegółowo te tematy, o których przed chwilą wspomniałem. Ty jeszcze możesz zostawić lajka dla zasięgu, a ja już pokazuję Ci, o co chodzi. Zacznijmy sobie od takiego najbardziej luźnego i krótkiego tematu, czyli wyjścia Dreada. Jak wiecie, Dread to jeden z nowych dinków, które zostaną dodane do Ark Ascended. Zostanie on dodany na Extinctions i twórcy w końcu pokazali nam jego concept art. I jak dla mnie wygląda on bardzo fajnie. Concept art ten jest zrobiony tak samo, jak był zrobiony z Shastasaurem oraz tak samo jak był zrobiony na przykład z Rhinognatą. Dlatego możemy sobie fajnie porównać jego wielkość w porównaniu do nas. Zobaczcie, jaki to jest kolos. Teraz przejdźmy sobie do kolejnego tematu. Tym kolejnym tematem jest to, co mówiłem na początku, czyli że już jutro wychodzi pierwszy gameplay. Ale o co tak właściwie chodzi? Microsoft organizuje event, na którym będą pokazywać różne nowości, typu na przykład nowe gry i coś takiego. I jest tam też Ark Ascended. I w tym poście na Twitterze, zwanym także X-em, zostało napisane, że już jutro o godzinie dziewiętnastej ukaże się pierwszy gameplay z Ark Ascended właśnie na tym evencie. I teraz nadchodzi jedno pytanie. Co rozumiemy jako gameplay? Bo jednocześnie gameplayem może być po prostu to, co każdy rozumie jako gameplay, czyli normalna gierka. Po prostu zobaczymy, jak już wcześniejsze materiały nagrane przez twórców tej gry będą puszczane po prostu na jakiejś prezentacji. Ale czy może dostaniemy też trailer? Jak wiecie, do Ark Ascended nadal nie został wypuszczony trailer. Twórcy zapowiadali coś, co nazwali gorącym tygodniem. Tak nazwali właśnie ten tydzień. Co może oznaczać, że w tym tygodniu dostaniemy jeszcze coś mega ciekawego. I ja liczę, że ten trailer pojawi się wraz z tym eventem, dlatego że nie jest tam do końca napisane, co tak właściwie tam będzie. Także jeżeli jutro wyjdzie trailer lub sam gameplay, to pokażę wam całą analizę tego. Dokopałem się też do informacji, którą dał Microsoft, że różne studia, w tym Wildcard, będą prezentować także trailery. Ich łączna długość potrwa dwadzieścia minut. Także o ile to dobrze rozumiem, jest szansa, że faktycznie dostaniemy ten trailer. Jak będzie, zobaczymy już jutro. A teraz przejdźmy już do trzeciego tematu, który może zainteresować bardzo wielu graczy Microsofta i bardzo wielu graczy Xboxów. Czy Ark Ascended będzie w Game Passie? No nie jest to do końca powiedziane, dlatego że prezentacja Ark Ascended będzie właśnie na evencie związanym z Game Passem. I stąd bierze się bardzo dużo podejrzeń, że ten Ark Ascended może być na Game Passie.
Ale co by to oznaczało? Że cena dla graczy Xboxów i Microsofta byłaby strasznie tania. Co oznacza, że Microsoft musiał wyłożyć naprawdę potężne pieniądze, żeby wykupić nową grę, która, co by nie mówić, interesuje bardzo wielu graczy, nowych, starych i tych, którzy po prostu o Arku słyszeli. Jak dla mnie byłoby to bardzo dziwne, dlatego że na przykład co, na Steamie cena by była te trzydzieści dziewięć dolarów, o których twórcy cały czas mówią? Czy cena by była taka jak na Game Passie? No właśnie, tego nie wiemy, także jest to tak naprawdę tylko niepotwierdzona teoria, ale z drugiej strony Microsoftowi naprawdę by się to opłacało, ponieważ ściągnąłby do siebie masę nowych graczy i po prostu ludzi, którzy opłacaliby ten Game Pass. Ale dobrze, przestańmy sobie gdybać, bo wciąż nie jest to na sto procent potwierdzone info. Ale teraz powiedzmy sobie o gorącym tygodniu. Twórcy zapowiedzieli, że właśnie ten tydzień, który teraz mamy, jest tak zwanym gorącym tygodniem. Przynajmniej jest to tak tłumaczone na polski. Dokładnie chodzi o to, że w tym tygodniu dostaniemy bardzo dużo nowych informacji o Ascended oraz dostaniemy bardzo dużo różnych treści. Czy dostaniemy trailer, o którym wcześniej wspominałem? Nie wiemy. Natomiast dostaniemy na pewno gameplay, który dostaniemy już jutro. Ale w takim razie, gdybyśmy dostali tylko gameplay, twórcy powiedzieliby, że jest to gorąca środa, a nie cały tydzień. Dlatego liczmy, że w tym tygodniu dostaniemy pełno nowych, ważnych informacji, a może nawet dostaniemy już coś więcej. Także oczekujcie jutro omówienie tego, co wyjdzie o Ascended, a ja już będę się z wami żegnał, także oglądaj filmy, które właśnie ci się wyświetlają i z fartem.